Dzień dobry widzowie, mamy niedzielę, godzinę 7:07 i jestem aktualnie w Bełchatowie, no i lecimy na Wawę. Tak, lecimy na Wawę, na Zooegzotykę. W każdym bądź razie, nie, przepraszam, nie mówi się w każdym bądź razie, mówi się w każdym razie lub bądź co bądź, tak? W każdym razie, jedziemy do Warszawy, mam jakieś 150 km, także nie jest jakoś tam daleko. No i widzimy się już na miejscu. Ciekawe, jak tam kolejeczka będzie. Myślę, że dojadę około 9. Zobaczymy, jak długa kolejka będzie się tam kształtowała. Śmigamy.
Olimpijskiej na skoczni tak zwanej normalnej.
Git, jesteśmy na miejscu. Zamykamy furę i idziemy. Tam widziałem, że już kolejka jest i to taka wcale nie mała. I mam brudny obiektyw. A to co? Czemu to takie upierdolone?
Rurku.
A myszy? Czajcie to, tu żyje kajman. Tylko że go nie widać oczywiście, ale jest tam, pod ziemią, pod wodą.
Imieniny czy tak są
Dobra, to zaczynamy od góry. Góra wygląda tak, góra wygląda tak. I lecimy po kolei. Tu mamy faunarium. Kto wie, co to za sklep? Tak jest, to jest Vantisterra. No i tu mamy zwierzaczki. Takie na przykład ziomeczki. Hitpaki. <laughs> Ten jest kozacki. Czajcie go. No słodziak. Mamy też zbożóweczki jakieś. Ślimaki, kraby. O, to jest fajne. Krab Halloween.
Ja stwierdziłam, że zrobię tak jak
Tutaj jeszcze ekipa sprzątająca plus wystrój.
walę w czapę i sobie raz w miesiącu przejściowo umyję dergalem
<laughs> O, ta mordeczka kopie.
Dergalem. Do wyszorowania. Na wszelki wypadek. I ona ma kurtusy, leguany fidżyjskie, ma klej i ma czyściutko.
Okej.
No, mi się raz w życiu pojawiły, ale po tej przygodzie już mi się nie chce.
Cześć, ziomek.
Palmetto charcoal, palmetto się zdarzały, ale z Amelków tylko.
Mamy lamparty. Dużo węży. Oczywiście są też siatki. Boa imperatory. Terara. Idziemy do Zoo Spiders. Chłopaki dzisiaj zrobiły dużą wystawkę. Ładnie oświetlona, elegancko. Co tu mamy fajnego? Tu gdzieś boehmei widziałem. Chyba tu. O, jest, no. Ładniutka siedzi, widzicie? Czyli ptasznik czerwononogi. No i dużo innych pająków, na przykład jest Nandu, tylko że tu większość jest pochowana, niestety, tak jak to pająki mają w zwyczaju. I Gienia, a no Gienia też jest. Ale tu na przykład chromka widać. Po pajęczynie to nie może być nic innego. No i dużo pająków innych, także do chłopaków myślę, że się wybiorę jakoś. W okresie letnim to zrobimy inspekcję taką jaką Tomasz zrobił. Tu mamy mrówy. Mrówy, mrówy, mrówy. Tu będę musiał przyjść z tym obiektywem. No, to jest dobry plan. Czajcie na to.
Dobrze, pierwsza paczka się sprzedała. Jestem szczęśliwy.
Ale sztos. Ale śliczne.
Dobra, myślę, że reszta to się namoczy od tego, co jest. Nie będę już wody dolewać, żeby nie było za ciężkie.
Są ślimaki.
No jeszcze, no nie, no później przyjdź, będzie ekspozycja, no będzie ślimak biegał po terrarium, no.
I... <laughs> Dobra, dobra, sorry. Sorry, nie nagrywam. Okej. Moja wina. Tu mamy co? Gekony. Orzęski. I żarcie dla nich.
Co?
Tu mamy co? Więcej gadów.
Przywiózł, ale wiesz.
O, ten jest dobry.
Przywiózł, ale nie to co chciałem, nie?
Widzieliście go?
No tak, tam często,
Coś wyczuł? Może moje perfumy, bo taki niespokojny. Ale nie, dobrze, trzeba żydzić, bo Żydzi mają Rolls Royce'y i Bentleye, a nie Żydzi nie mają.
No nie, no ale...
Więc to jest dobra cecha w tym fachu. Ale będzie materiał fajny. To jest problem.
Kurwa, co się dzieje? Widać, że ta degustacja wódki jeszcze nie przeszła.
Przemek, mamy nowe koszulki, pochwal się.
Nie, nie mamy.
Nie mamy nowych koszulek. Nie no, ale patrzcie, jakie to jest złoto. To jest Przemka nowa koszulka Save the Earth.
Która?
Jest.
A to jest wynik kolaboracji mojej i mojej. I to jest walentynkowa koszulka, którą też będziecie mogli kupić online. I <laughs> słuchajcie, jak on to nazwał, nie? Wdowie serce, chłopie.
No bo ty nie miałeś pomysłu lepszego na żadną nazwę.
No mnie nie spytałeś w ogóle o to.
To... Ale zrobiłeś autoryzację nazwy, więc co się sapiesz?
<laughs> Ja się nie sapię, ja cisnę bekę. Teraz masz.
Fajnie. Jak oceniasz moją nową fryzurę?
Mata, tylko że w wersji dla biednych. Pośmiane, pośmieszkowane, idziemy do gadziarni. Idziemy smacznego. Idziemy do gadziarni, tu mamy jak zwykle fajne żabki. Takie małe. O, te ładne. Czajcie. Te są ładniutkie. Mamy też żabki rogate. I dużo, dużo innych. <laughs> Te w ogóle. Jaki sztos. Żaba pomidorowa. Mamy też żółwie. Żółwie błotne. Skorpiony. O, tu termometrusy jakieś. O. Dobra, tu mamy roślinki i w ogóle patrzcie na to. Jakie to jest wielkie, nie? Możesz mnie kupić. To jest to. Tu mamy koszulki i gadżety. Siemano. O, od Adriana miałem odebrać pająka, właśnie. Tutaj są gadżeciki. Jakieś te kobry fajne. Tutaj są też koszuleczki z tego co widzę. Anfield Shop. Mhm. Mamy mróweczki, jak zwykle. Dużo mrówkowych rzeczy. I terraria dla skakuna. Dobra, idziemy tutaj. Tu mamy dużo gadów. Dużo, dużo, dużo gadów. Co jest, mordo? Fajny jesteś. Uuu, ten też jest fajny.
A ten to w ogóle. O, teju są. Proszę bardzo, można kupić teju argentyńskiego. Jakieś liczniusie. No pięknie. Dobra, tutaj. O, Nefila się będzie tutaj cwaniakowała. Widzicie? Mamy też ślimaki. Plus owady w gablotkach, nie? Takie o. Dobra, tutaj są muszki i karmuwa i modliszki, tak? Z tego co widzę, dużo modliszek. Jakieś fajne gatunki. Co tu?
Jakby w tym wąskim gronie terrarystycznym ja byłem rozpoznawany. A to przez, że kanał, no to w tej chwili jakby poszło tak bardzo szeroko.
Ale ładne. Te lamparty piękne.
Już mam tyle.
Dobra, idziemy jeszcze tutaj. Mamy znowu więcej lampartów. Są też pytony. Ale cudo! A ten to w ogóle ma różowy pysk. Doberek.
Dobry.
Boa cesarski. Też ładny. No jest boa tęczowy, czyli mój ulubieniec zdecydowanie.
No to jest ciekawostka, bo to jest akurat krzyżówka pomiędzy Maurusem a Cenchrią.
Cenchrium.
Tak.
W sensie to nie jest ten nominatywny, tak? Cenchria, cenchria.
Nie, to hybryda, po prostu hybryda dwóch gatunków, nie?
Hybryda po prostu. Gatunków czy podgatunków?
Nie, teraz już osobne gatunki.
Osobne gatunki.
Kiedyś to była Epicrates cenchria cenchria, Epicrates cenchria maurus.
No.
A w tej chwili jak weszły badania DNA, to już je rozdzielili.
Tak, tak. To je rozdzielili na...
Nie, dokładnie to samo stało się z boa dusicielem. Kiedyś to był boa constrictor imperator, a w tej chwili jest boa imperator i boa constrictor.
Imperator, tak. Constrictor.
Już są rozseparowane.
Mhm.
To tak Dziesiątki takich przykładów. Kiedyś był Python curtus curtus, Python curtus brongersmani, Python curtus breitensteini. A w tej chwili każdy jest już osobnym gatunkiem.
On już osobnym gatunkiem. Dobra, to opuszczamy tam pana Plucika, lecimy do węża.
Co ty nie powiesz?
No cześć mordo. Jaki ty jesteś fajny.
Zmieniam płeć, no może ona będzie
Ale super to. Cudeńka. No, chyba ma spanko. Jak ktoś chce, możemy oczywiście też kupić myszy i szczury mrożone. O, tu są wszystko popakowane elegancko. Tu mamy żółwie, węże, węże, węże. O, jeszcze więcej pytonów. Uuu. Blue. Czemu nazywa się Blue? Zagadka. Konstryktory, nie konstryktory. O, te też kluchy podrośnięte. Sławny Jupiter.
Jupiter? A jak?
Jupiter. Jupiterzu. Pokaż, poka węże.
A patrz, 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 ile pan chcesz. A możesz sobie kupić jednego.
Tak? Już są na sprzedaż?
Pytony krwiste. Powoli tak, zaczynają naprawdę już spoko jeść. Co masz za sprzęciwo?
Spoko, fajnie. Co?
Co masz za sprzęciwo?
Aparat. Dobra, opuszczamy youtuberza. Zaraz puszczają ludzi. Elo.
Trzymajcie się, pa!
Opuszczamy youtuberza, tu jeszcze są węże i lecimy na dół, ale na dół to ja muszę tam iść. No i tu jest główna sala, nie chce mi się wszystkiego nagrywać. <laughs> Ale coś wam pokażę. O, to jest sztos. Czajcie to. Jaki kocur. Masakra, jakie to jest dobre. Dobra, pójdziemy do Pinoterra, zobaczymy, co tu ma. Jak zwykle dobre pająki. Romka, Gienia, Lividus i tak dalej, i tak dalej.
Tutaj Rafał ciężko pracuje. Tutaj też efekt ciężkiej pracy, w cudzysłowie, tego pana.
Mister Wojtek nagrywa.
Siema. Ale muszę nagrać te lochy, co przywiózł.
Witam, witam, siema.
Czyli auratum i klasy, ale to bydle jest.
Straszne.
Ogromne. No, fajniutkie są. W ogóle mam prezent dla Tomasa, ale ci. Tu jest karmuwa. Dużo karmówy. Idziemy jeszcze do robali, o. Widzieliście? Jakie robale? Sam raz na grilla. Cześć, siema, no pewnie. Ktoś tu macha do kamery za widoku. O, dobra. Mamy gadzi sklep. Jak zwykle wszystko do gadów. Cześć. Jak tam?
Cześć, Kamil.
Siema.
Bardzo dziękuję.
Tutaj pokażę Ci coś.
Co macie?
Kameleonki.
Co to?
Dzisiaj mamy trzy samce kameleonów lamparcich nosy fali. Taka odmiana.
Widzę na ogonie widzę wylinkę jeszcze.
Barwna. Tak, jeszcze wylinkę ma.
No.
Wczoraj schodziła mu. I tutaj masz zdjęcie, jak wygląda taka odmiana barwna właśnie kameleonu.
Jo. I co? I one są po prostu całe niebieskie, nie mają tego zielonego, czerwonego i tam różnych kolorków.
Wiesz co? One są raz turkusowe, raz biało właśnie turkusowe, raz zielonawe, a raz właśnie takie, że aż w niebieski wchodzi, nie?
Bo tam u nich to od koloru zależy, nie? <laughs> Twoje jest od koloru, od nastroju.
Tak, od nastroju, dokładnie tak.
No, no, no.
I tutaj jest zdjęcie właśnie takiego typowo pod już samicę, w sensie taki, wiesz, pokazać jak najlepiej.
Tosik. Abstrakcyjne. Dobra, podejdziemy jeszcze do mistrza ceremonii, do Michała. Tu jakieś samice ma. O i teraz patrzcie, biorę teraz samicę, a on nie zauważy. Zobaczymy, czy zauważy potem. Się wycwanie. O i teraz to mogę nagrywać.
Przebudowa stoiska jest aktualnie.
Czemu?
No bo się wyprzedały pająki. Trzeba je tutaj, wiesz, ułożyć ładnie.
Dobra.
Patrzcie, ile pająków. Wszystko od zaplecza, proszę bardzo.
Na ten moment Metallica Regali malutki. Ostatnia.
<laughs> O, jak się Murinus wkurzył, jak tylko człowiek potrzęsie tym pudełkiem.
To z YouTube'a jesteśmy, to możemy chyba.
Pa, jaki przyjemniaczek.
No.
<laughs>
Tej wielkości ma starczy.
Tak?
Tak, tak, tak.
A czym to karmi się? Karaczanami?
Świerszczem, karaczanami.
To rzuca się to on tak sam
Tak.
Da radę to otworzyć na chwilkę? Żeby nagrać? Czy uciekną mi się rozpełzną po tym? Po środku? O, super.
Proszę pana, a ten pająk już jest
Nie, jeszcze nie. On jeszcze urośnie powiedzmy do takiej wielkości.
O, no to...
Super, dzięki. O, to chyba fajne. 150, no. Tutaj mamy, hej.
Zaraz się czeka otwiera. Tak, prowadzę. No tak to jest, tak, bo jest coraz więcej i coraz więcej ludzi szuka, więc
Tutaj też. Mamy kamienie i takie różne fajne rzeczy do terrarium. Super. Było to fajne. Tu mamy akwarystykę. O, roślinki też są. Ale gdzieś były kraby i krewetki.
Pani Małgosia miała mi odłożyć na rowerze.
To żal nie spożyć, nie?
Ja złoszczę się, bo w Zamościu nic nie ma. W moim kierunku nic po prostu. Taka lipa.
W Krakowie ukradli mi kurwa jedną. Znalazłem.
Nie, ja to będę. To były takie wszystkie na początku.
Ale za 2 lata będzie taką dłuższą.
Jest taka aż srebrzysta, nie?
To będziemy widzieć na YouTube. Tak, ma takie coś. Lecimy misia dalej. Tak, korek odbieramy, szukamy.
Nie ma tak się reklamować z nimi po prostu. Ale nie, dobra, bo...
O, tu jest Arendt.
Napnij się. Oskar, czekaj, brzuch wciągnę. Napnij się, Oskar.
No, wciągnij brzuch. Już wciągnąłeś. A.
Cio. Nie musisz mówić wszystkim.
Tutaj karaki.
Znany youtubiarz.
YouTubiarz.
Wojciech. Miło.
Dzień dobry, cześć, cześć. No, tu mamy takie fajne szkiełka. No tutaj podejrzewam, że Alleterra ma swoje wielkie stanowisko. Tutaj są Argiope, chłopaki. Chłopi mają takie fajne... A, dzięki. Słuchajcie, jakie kulki. Da radę to otworzyć na chwilkę? Żeby nagrać? Czy uciekną mi się rozpełzną po tym? Po środku? O, super.
Proszę pana, a ten pająk już jest największy jest?
Nie, jeszcze nie. On jeszcze urośnie powiedzmy do takiej wielkości.
O, no to...
Dobrze, idziemy dalej.
Coś jeszcze tak?
Proszę bardzo.
Dziękuję. Dziękujemy.
Dziękuję.
Spoko. No to jest taka ciekawa alternatywa, nie?
No to jeśli się umówimy, to
Dobra. Mamy smakołyki. Jadłem, smaczne, bardzo, bardzo dobre. Polecam.
No i co? Giełda, giełda i po giełdzie. Właśnie stoję w eleganckim korku w środku Warszawy, ale o, widać Pałac Kultury, patrzcie. Widzicie, jaki elegancki? Są też ładne budyneczki, apartamentowce i tak dalej. Jest hotel Marriott, na który się Banocik wspinał. No, piękne czasy. Słowem podsumowania, giełdę zaliczam do udanych. Przywiozłem dużo pająków i wydałem <laughs> masę kasy. Ale słuchajcie, ta kasa poszła na pająki oczywiście, ale na pająki, które bynajmniej nie zagoszczą u mnie w hodowli. Te pająki będą dla was, ponieważ no, zbliża się te 30 tysięcy subskrypcji, tak? No i postanowiłem, że zrobię jakiś fajny konkurs. I konkurs myślę, że będzie naprawdę gruby, ponieważ łączna pula nagród no, przekroczy 2000 zł, także te wszystkie pająki po prostu pójdą do was. Myślę, że będziecie się z tego powodu cieszyć. Jeszcze nie wiem, kiedy ten konkurs będzie, no bo nie wiem, kiedy wybije 30 subów. Także z podsumowania to tyle. Ja lecę do Bełchatowa, mam jakieś 150 km, a my widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!